Witamy Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj znajdujemy się w Studio Uroda Beata Jurga na rozstrzygnięciu konkursu walentynkowego. Napłynęło bardzo dużo odpowiedzi, z czego jesteśmy bardzo zadowoleni. Pani Beato, jaka była prawdziwa, prawidłowa odpowiedź?
Pracujemy dla Państwa od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Nasza działalność rozpoczęła się na tak zwanych milionówkach Roweckiego dwadzieścia jeden C.
Jaka jest pierwsza nagroda?
Pierwsza nagroda to voucher zabiegowy Rytuały S P A dla twarzy, ciała oraz dłoni. Wylosuję teraz szczęśliwca.
Zamieszać, zamieszać.
Tak, mieszamy. I pierwsza nagroda pani Magdalena Misiorna. Gratuluję serdecznie. Będzie nam miło panią gościć i,
Zapraszamy.
i zapraszamy serdecznie. <laughs> Druga nagroda to zabieg rytuał dla włosów, olejowanie, nawilżanie, rozświetlanie.
Druga nagroda.
I druga nagroda będzie dla pani Natalii Gurdek. Gratuluję, zapraszam.
Bardzo dziękujemy za wzięcie udziału w naszym e, konkursie. Po odbiór zapraszamy do studia urody Beaty Jurgi. Zapraszamy do kolejnych konkursów.
Dziękujemy bardzo.